Hello, hello, my jesteśmy na lotnisku. Yy, właśnie ROCKIA trzyma. Yy, co ty trzymasz, ROCKIA?
Walizkę.
Walizkę, tak, tak, tak.
<laughs> Dobrze, stara, no. Dobrze.
Widzowie, bo jest taka dyntka, jest taka mgła. Ja nie wiem.
O, nieciekawe warunki pogodowe.
Nie ciekawe. My oczywiście tutaj pijemy wodę. Oj, jakaś czarna ta woda.
<laughs> Jaka?
Yy, znaczy co? Oczywiście szanuję wszystkich. No widzowie, idziemy sobie tutaj z Junajem oraz Rokcią po Londynie, tak, tak, tak. No i co? Nic wam nie powiem więcej, bo nie. Bo sobie przebiteczkę robię, stara.
Jesteśmy w Londynie. Pięćdziesiąt A.
Przebiteczkę sobie robię. Ale możesz mówić. <laughs> Dobra, jednak nie przebiteczka.
Ale tak tajemniczo.
Widzowie, patrzcie, co dostaliśmy. Takie o. Zoba, zoba, zoba. Jesteśmy na evencie. No super, nagrywam, tak, tak, tak. Siu.
Okej,
O hej, to ty.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć. Co robisz?
Wiesz co, fitness, bo jakaś nowa opcja jest w tym workshopie.
Na fitnessie jesteś?
Tak, fitness jest.
Nice, nice, nice.
Przed chwilą pizzę zjadłam, to trochę ciężko.
<laughs> Hej, co robisz?
Yy, właśnie
Mam drobne podejrzenia, że oglądasz swój własny film, bo jest najwyższy C P M. Czy to, czy to są dobre podejrzenia?
nie, absolutnie nie nachyliście mnie na tym. Po prostu oglądam odcinek z Klaudką. Kazała mi włączyć siebie i że przychodzi, że przypadkiem niby ją oglądam i oczywiście to ustawione było.
Na swoim kanale.
Tak, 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 tak. Możesz pomachać dla widza. Siema, siema.
Szczurka.
Siema, co robicie?
E, gramy w super grę, jaką jest FIFA.
A, super, super, super. <laughs> Także jest super, widzowie, jest super, jest wysoko.
Czekaj, tutaj muszę kadr wychwycić dobry, poczekaj chwilę. <laughs> No to kręć.
Hej, hej. Tutaj sobie gramy, tak, tak, na evencie w Londynie, tak.
Tak, bo dużo pytań było też o hotel. Ja wiem, jaki hotel jesteśmy.
Pokażemy wam ten hotel, pokażemy, pokażemy, nie?
Musimy pokazać, no naprawdę ilość, o ilość pytań to jest przesada.
Pokażemy widzom nasze pokoje, twój widok, twój widok.
No, no to taki widoczek, no.
Ale mój, ale mój, widzowie, mój widok.
No niestety mi się nie poszczęściło tym razem.
Wszystko zobaczycie w dalszej części odcinka, także oglądajcie. Siema, stara, znasz bajkę o czasie?
Znam. Czas się napić.
Czas się napić. Stara, czego ci brakuje na tym evencie?
Yy, brakuje mi bajki.
Mi też.
Bajki, ja lubię bajki.
Co byś zrobiła, jakbyś ty organizowała taki event?
Jakbym organizowała taki event, to o godzinie piętnastej zero zero dałabym tutaj jakiegoś, zaprosiłabym jakiegoś Jacka. Jakiegoś Jacka bym zaprosiła, Jacka zaprosiła, tak, to goście.
Jacka, okej. Tak.
Ym, no, pana Tadeusza też bym zaprosiła.
Pana Tadeusza, naprawdę?
Tak, tak, ja lubię ich towarzystwo.
Tak, lubisz, lubisz. Fajnie, fajnie, dziękuję za wywiad. Ach, nie zostałem. Hello! Cześć sąsiadko, ty też tutaj.
Cześć, co ty robisz? W Londynie?
No nie, w łazience?
Jaki masz hotel?
Stara, pięciogwiazdkowa, ty?
Co ty mówisz? To też?
No.
Ja też.
Aha, aha.
Ale się trafiło.
Jak ślepej kurze stara.
Czekaj, jeszcze ci ten...
No, no, dawaj, dawaj.
Szczotę wezmę.
Mhm, mhm.
Wziąłem szczotę i to by. I keep bleeding, keep, keep bleeding love. I keep bleeding, keep.
No i siedzimy sobie dzisiaj, widzowie, drugi dzień eventu, nagrywamy cały czas, z nami jest Kogito, siema.
Siema, siema, siema.
We, pozdrów widzów.
Co mam zrobić?
Pozdrów widzów.
Rodziców?
Widzów pozdrów.
<laughs> Widzów! Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów Klaudki. Jesteście dobre wariaty, zawsze z wami fajnie popisać na czacie, na Twitchu, tam oczywiście zapraszam.
Tak, tak, tak. A ten się poci, no co.
Nie, nie, nie wolno mnie pokazywać, bo jestem brudny.
Wiecie, muszę powiedzieć tą historię, jak jestem na vlogu o Klaudki i United wisi mi dysk.
No.
Zalał go kawą.
Nic się nie stało, Boże, to jest wodoodporny. Na plastik się wylał i gościu płacze, nie, dajcie spokój.
Co? Widzę, że grasz finał Polska-Belgia. Stresujesz się?
Jeszcze nigdy się tak nie stresowałem w Fifie. Będą niesamowite emocje, oby Polsce się udało wygrać.
Zetrzyj pot z czoła. <laughs> Powodzenia. O Jezu. No hej, widzowie, my właśnie idziemy ulicami Londynu w poszukiwaniu pocztówek dla was, ale niestety nie możemy ich znaleźć.
Specjalnie takie poświęcenie. Zaraz ma zacząć padać ogólnie, ale dla widza wszystko.
Trzymajcie kciuki, że wam się udało. Najwyżej zmokniemy, damy wam znać, jak będzie padało. Tak, tak, tak.
No i dobra, i mamy wybór. To w lewo się więcej świeci, w prawo to tam jakieś zakupy.
Tam, gdzie myślałam, że to żabka jest, a to jakiś król. Widzisz to tam kiul jakiś, czy coś takiego. Nie, to są same bary, widzowie. To są, naprawdę, to są same bary, patrzcie.
Nas nie interesują takie rzeczy.
Oczywiście nas, my w ogóle nie chodzimy w takie miejsca, dlatego wyszliśmy tylko po to, żeby kupić wam pocztówki. To nie tak, że zapomniałyśmy, dlatego jest ciemno już i jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa.
Nie, nie, nie.
Po prostu <clears throat> nie było, nie, nie, jest trzecia w nocy!
Podkręć trochę, podkręć, nie później. Trzecia w nocy, poświęcenie, poświęcenie.
Nie było wcześniej czasu, ponieważ cały czas pracowałyśmy, cały czas były nagrywki.
Teraz chwilka dosłownie znaleziona. O, pokaż ten.
Pokazuję.
Pokaż dla widza, no.
View, view. View dla widza. Tak, tak, tak.
No i co, lewo czy prosto?
Stara, no i właśnie, to jest pytanie. My tu nie wchodzimy w takie miejsca.
Nie, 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 nie interesują nas. A co tu jest?
A czekaj, tu? O!
Poczekaj, może w takim miejscu?
Dobra, wchodzimy dla widza.
Seven Days.
Stara może być nawet najwyższa, znaczy <clears throat> musi być najładniejsza.
Spytaj, może, może żelki dla widza jednak, co?
Żelki, stara, bo notes może kupimy. Mogę wam sobie pokazać coś w sklepie, by the way.
Co?
Może pokazuję coś w sklepie. Dawaj, stara, jakiś... Ej, dawaj, jakiś challenge dla widza zrobimy.
Pokazuję, że jestem w sklepie. Challenge dla widza?
Hot, no. No.
No dobra.
No dobra, to, to poka.
Dawaj. A tu też są jakieś takie...
Co?
Rzeczy...
Ostre rzeczy.
Ale świąteczne już są, to może na święta będzie po prostu dla widza ten...
<laughs> To wyślemy później po prostu. No kurde, jak tym dać? Jakieś kartki sama pocztowe nie ma.
Tylko ta muzyka wszędzie, naprawdę.
No ja nie wiem.
W środku tygodnia imprezować?
Zaraz my pamiętamy, jak szłyśmy. <laughs> To pamiętamy.
Pamiętamy, pamiętamy. Tak. Dobra, no a tu, bo tu są jakieś gazety, coś, czekaj, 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 tu po prawo.
Ej, miałam się pytać, gdzie mój telefon, a mam go w ręce i nagrywam. O, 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 o.
To też jest jakiś taki tego typu.
Chodzimy?
No weź, weź.
To jest chyba ten sam sklep, stara, wiesz?
No ale to i tam był kartki, to ten.
Tak mi się wydaje. No nie wiem, nie wiem. To jest taki sam sklep, stara. O, o, są!
No i co? I co?
Ha, widzowie, udało się.
I co? To dzięki mnie, dzięki mnie.
Dobra. Tak, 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 tak. Dobra, to którą?
Ten autobusik jest.
No.
Tu jest, tutaj, tutaj też jest dobre.
No tutaj jest spoko akurat, no. No, no, no. A pokaż, co jest tutaj na przykład.
Oglądamy, oglądamy.
Tutaj jest, ale nie wiem, jakaś baba tam jest.
A tutaj nie jest teraz już.
Nie, mi się wydaje, że ta odda. Z tym.
No ale no to też weźmiemy.
Aha, jest jedna. Ej, ta jest zajebista!
Zajebista. Ale no to weźmiemy i tak przecież ile?
Co to było, stara?
<laughs> Nie wiem.
Jezus, nie wiem sobie.
Tego nie możemy pokazać niestety.
Ile bierzemy? Cztery?
No cztery, no.
No to dawaj.
Ciekawe ile to wyjdzie. Ale ja teraz tak stara kupuję, to ty się bujaj.
Ty, a są tu owoce ten? Co kupujesz?
Znaczy co?
Co robisz?
Znaczy bu...
Bujaj się. Znaczy... Stara, są tu owoce?
Owoce?
Może byśmy zrobiły same tą herbatę? Czy będziemy zamawiać?
No tu, tu jest stara ten.
Nie, no zamówimy może.
Tak?
Czy co? Czy, czy limonkę tak w razie czego weźmiemy?
No jak coś... Limonka w razie czego może być.
Tak w razie czego, no. Dobra. Dobra.
Me?
Yeah, jak się masz?
Come on.
<laughs> uh,
Jak się masz?
yes, yes, thank you. Bye. Widzowie, jak wiecie albo nie wiecie, właśnie się teraz dowiecie, mam własny, własną knajpę w Londynie, Claudia's.
To na pewno powinnyśmy tu skręcić?
Yy, mówiłaś, że wiesz, gdzie idziemy.
No ale ty prowadziłaś tu, ja myślałam, że jeszcze prosto musimy iść.
Hmm, ciekawe.
<laughs> Nie, ja już widzę.
Bardzo ciekawe, wcale się nie zgubiłyśmy.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 po prostu chciałyśmy pokazać widzom. Ale czekaj. Poznaję ten ba... Znaczy nie poznaję, pierwszy raz widzę ten ba... <clears throat>
Akurat tak się składa, że jest tutaj jedna kreska zasięgu pod tym czymś.
A, fajnie. Nie zgubiłyśmy się, po prostu...
Tak?
Yy, nie, na pewno źle idziemy. W sensie na bank.
No to chodź. Nie, no kit pokazuje, no.
Tak? Dobrze idziemy?
Nie, stara źle, chodź.
Tak? Naprawdę? Mówiłem. <laughs> Nice. To dawaj, pukaj. Hello, hello.
Hello, hello, can you say uh, cześć from my viewers?
Ech, cześć, viewers yours.
No, my sobie tutaj herbatkę pijemy, widzowie.
Przepyszna herbatka, lepszej w życiu nie piłam.
Nad jeziorem, ognisko w tle. Jak się bawisz, stara? Jaki klimacik?
Bawię się świetnie. Herbata w Londynie jednak smakuje totalnie inaczej. Naprawdę, wyjątkowo. Jeszcze w takich okolicznościach. Hmm.
Widzowie, właśnie robi, zrobiłyśmy bitwę na samoloty. Mój samolot wygląda tak, tak się prezentuje.
Tak.
Super, Rokci wygląda tak.
Mój wygląda tak.
Bo jak się nazywa twój samolot?
Yy, mój samolot się nazywa... Samolot. A twój? Jak on?
Mój się nazywa helikopter.
Helikopter? Helikopter.
I kto y, jakby dalej puści samolot, czyj samolot poleci dalej, to wygrywa, a ta, która przegra, musi stara wziąć...
Tak. To wygrywa.
<laughs> Musi wziąć limonkę, ok.
Yy.
Ugryźć limonkę.
Ugryźć limonkę?
Ta, ten miąższ w sensie, no. Dobra, to zaczynaj, stara, no, dawaj.
Dobrze, tak zróbmy. To ja muszę tak z rozmachem, żeby...
No tak, możesz jak chcesz, technika jest dowolna.
Poczekaj, bo ja właśnie nie wiem, bo no właśnie, to technika też jest tutaj ważna.
Technika jest dowolna, stara, może wstań lepiej.
Dobra, dobra. Mo mogę?
No możesz.
Dobra, ja chcę wstać. A jestem wyższa.
<laughs> A, to...
To na stojąco, to na kanapie wstanę.
<laughs> Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
Dobra, rzucam, uwaga.
No, dawaj. O kurde, stara, dobrze poleciał.
Okej, okej.
Dobra, dobra.
Uważam, że dobry.
Uwaga.
Witamy, witamy.
Gotowa?
Uwaga, tak.
Tu stałaś?
Tak, kominek jeszcze tutaj akurat w tle.
Ha!
Jak to nie leciało nawet! No zobacz, jakie mój tutaj zawirowania były robione. Nie, technika lepsza była u mnie.
Stara, dawaj, dawaj gryza ten. Dawaj gryza super limonki.
Ale no to jak ja mam to ugryźć?
No nie wiem, jakoś technika dowolna.
Przepraszam bardzo. Technika dowolna. Kurczę, pieczone.
<laughs> Dawaj, no. Okej,
A ja bym jednak wolała ją umyć na początku, to może za chwilę wrócę, dobrze? <laughs>
okay, widzowie, Rokcia jest już gotowa.
Tak się prezentuje limonka, tak się prezentuje jest Rokcia.
Tak, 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 tak. <laughs>
Także uwaga.
Dawaj, no.
Ale słodziutki egzemplarz nam się trafił.
Smakuje ci? <laughs> No.
O, stara!
Dobra, widzowie, jesteśmy właśnie w Londynie pod superkołem i...
<laughs> To super koło.
<laughs> I pod Big Ben. Gdzie ten Big Ben jest? Czekaj.
No tutaj?
Halo, no tu jest, o jest Big Ben, tak, tak, tak. I właśnie odbieramy nagrody moje za Rivalsy.
Super koło, decy- super koło decyduje, jakie nagrody bierzemy.
Oj, chodźcie bardziej tu, żeby było widać.
Wymienne czy niewymienne?
No.
O, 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 no.
I właśnie Rivalsy.
Ta, tak, tak.
Co wybiera koło?
A bo ja...
Okej, już widzę. Yy, niewymienne. Która opcja?
Niewymienne, tak, tak. Druga, no, druga.
Najgorsza, nie? Nie chciałabyś tej opcji, no ale koło wybrało. To trzeba.
Koło wylosowało.
Zaraz ci prawa zablokują. <laughs> Kręcimy właśnie teledysk pod karaoke i teraz fragment puszczamy do odcinka.
Siu, rób content.
Otwierajcie.
Właśnie tak.
Wy pierwsze.
Dobrze, dobrze, nagrywanie włączone, włączone. To ja bym zaczęła od dużej złotej paczki piłkarzy premium.
No to dawaj, klikaj.
Wow, zobaczmy.
Czekajcie, proszę Państwa, Conmebol w środku.
Oho, inform?
Karta
A, to
Wow.
specjalna trafiona!
nieźle, jest!
Karta specjalna jest, a w środku osiemdziesiąt cztery.
Trafili mi kartę specjalną w Londynie.
Jeszcze Tielemans.
Może być, ale jakiś Salah, może tutaj w duplikacie, bo jedna karta specjalna wyskoczyła jako pierwsza.
O, Declan Rice, okej, okej.
O, dobra, weto, weto, weto. Kto będzie miał najgorszą paczkę, skakuje do Tamizy.
Przybite.
Znaczy, nie, nie, nie.
Dobra, oczywiście wszystko w grze komputerowej potem i otwieram pakę za pięćdziesiąt tysięcy.
Tak, tak, tak. Oho!
A tak, to, ale oszustwo.
Ale się scwaniłem!
O!
Wow! dziewięćdziesiąt plus w Londynie, widzowie!
Nice! Nice!
I ja pierdzielę!
I co tam jeszcze?
Ale dym, już nic, ale nice.
Ej, nice! Rąbiście.
Top, top, top. No to teraz trzecia paka.
Dobra, teraz ja. Zatrzymaj mi telefon, ok.
Czekaj.
A ile mamy łącznie tych paczek?
E. A też sobie wybrała pięćdziesiąt, nie ma tak.
To ja chcę jeszcze jedną. A jak? Oho!
O!
O! Uuu, nice.
O, kolejna specjalna karta.
siedemdziesiąt pięć overall i oprócz tego nic.
Serio? O, to nieźle.
Czyli do klubu sprzedaż?
Ta.
Roxana, your turn.
Roxana. Your turn.
Oh, oh my god.
Oh my god!
Aj, aj, aj!
<laughs>
Ja biorę drugą.
<laughs>
Biorę drugą. Znowu karta
No. Ej,
O, no
specjalna.
serio te Conmebole?
Ale tu może być wszystko jeszcze.
co jest z tymi komebolami?
No ikona może jakaś coś.
Stones,
Ale w
Stones, okej.
no dobra.
duplikatach będzie dobrze, wiecie?
No jest dobrze.
I nic, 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 nic. No to teraz, jako że już trafiłem dziewięćdziesiąt plus, to już muszę odpuścić.
Hmm.
I teraz będzie nieco gorsza paczka.
O!
osiem trzy Pau Torres.
Oho, osiemdziesiąt trzy Pau Torres.
Póki co Klaudka wygrywasz wskakiwanie do tamizy.
Dobra, uwaga.
I...
Nie, nie, nie. No, i co remis?
Uuu, teraz chyba
Remis, remis, remis.
No to kamień, papier, nożyce.
remis.
Nie,
Razem
Dobra.
koło fortuny zadecyduje.
lecimy.
Czyli koło fortuny to już w kolejnym odcinku, obserwujcie. Pierwsza walka kobiet, pierwsza walka kobiet w budce telefonicznej, proszę państwa. Ale dymy. To się dzieje. <laughs> Matko Boska. Zadymiary.
Remis.
Kto wygrał?
Remis.
Remis, okej.
Dobra, widzowie, my się właśnie zbieramy na lotnisko. Ja jestem jeszcze w pokoju, ale przed nami obiecany widok z pokoju. Nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Uwaga! To właśnie był mój widok z pokoju. Całkiem nieźle jak na pięciogwiazdkowy hotel. <laughs> Także tak. Zaraz zobaczycie Rokci widok.
Hello, hello, M T V Cribs, hello, hello. Dobra, widzowie, obiecany, uwaga. Widok z pokoju Roxany. No, tutaj się powodzi, tak? Tu się powodzi, jak widać. To zobaczcie na ulicę Londynu, cyk, cyk. Także jest jak jest, a my się zbieramy na lotnisko. Jezu, widzowie, to było moje marzenie, żeby się tym przejechać zawsze. Patrz, jaka jestem szybka. A ty co? <laughs> O ty ku- <laughs> I na ostatniej prostej!